Bardzo często właśnie białoruskie służby zabierają osobom takie dokumenty. Ja sama spotkałam się z takimi rodzinami,
No i takie osoby nie powinny mieć wstępu na nasze terytorium. Co mnie to obchodzi, że mają zabrane dokumenty?
Zaraz pani odpowie.
którym podarto ich paszporty i oczywiście weszli na nasze terytorium. Ja mam tylko jedno pytanie do pani. Czy uważacie państwo Białoruś za państwo bezpieczne?
Pani Ewa Zajączkowska-Hernik.
Nie, pani redaktor, tutaj w ogóle mnóstwo przekłamań w wypowiedzi pani poseł. Po pierwsze, przestańmy ludziom na litość boską wmawiać, że do Polski próbują dostać się kobiety z dziećmi, bo to jest nieprawda. Sama pani powiedziała, że na teren Polski próbują przedostać się uzbrojeni imigranci. Nieważne, czy to są dzidy, czy to są kamienie, czy są jakieś inne ostre narzędzia, którymi są w stanie zranić naszych żołnierzy, czego efektem była śmierć jednego z nich. Ci ludzie nie powinni dostawać się na nasze terytorium. Jeżeli dochodzi do sytuacji, że no, są pewnym narzędziem stosowanym przez Białoruś do tego, żeby destabilizować naszą sytuację, no to też, pani redaktor, to są dorośli ludzie i chyba zdają sobie sprawę, do którego państwa dostają się, jeżeli chcą napłynąć do Polski. No jeżeli świadomie przylatują na Białoruś, to chyba mają świadomość tego, co się może z nimi na Białorusi stać.
Właśnie kwestia jest dyskusyjna, jaka jest ich świadomość, gdzie oni są, ale to jest jakby jeden z elementów tej dyskusji, bo...
Pani redaktor, my nie możemy... My, pani redaktor, nie możemy... My nie możemy narażać bezpieczeństwa naszego państwa, nie możemy narażać bezpieczeństwa kobiet, narażać bezpieczeństwa dzieci, mężczyzn oczywiście, natomiast to kobiety szczególnie są ofiarami nielegalnych imigrantów, także dzieci, porwania. No przecież to, co się dzieje na zachodzie Europy, nie wynika z tego, że ktoś sobie wymyślił, że tam istnieje problem imigrantów. Ludzie mają dosyć tego, że kobiety są napadane, są gwałcone, dzieci są porywane, własność prywatna jest niszczona, domy są okradane. No ludzie mają po prostu dosyć. Dlatego na przykład pojawia się problem, że teraz przez zachodnią granicę próbują nam przerzucić imigrantów, bo Niemcy sobie nie radzą z tym problemem. Problem polega na tym,
Ale pani też tylko powiem jedno zdanie, jednak rysuje bardzo jednostronny obraz, ponieważ są oczywiście też migranci, którzy przyjechali tutaj rzeczywiście pracować, robią to, pracują w Polsce, pracują w innych krajach i to są często ludzie, których my potrzebujemy również na rynku pracy.
i nie mam nic absolutnie, i nie mam nic przeciwko nim absolutnie.
Również tacy...
Oczywiście, że tak, ale pani redaktor, oczywiście, że tak. Tylko odpowiedzialna polityka migracyjna, przecież zobaczmy, co było w przypadku Ukraińców, zanim wybuchła wojna. Ludzie z Ukrainy przyjeżdżali do nas do prac sezonowych, dostawali pieniądze na takie, na jakie się godzili, dostawali czasowe wizy, znajdowali tutaj zatrudnienie. Jeżeli, nie wiem, coś było nie tak, nie mieli przedłużonej wizy czasowej, wracali do siebie do kraju. Więc na tym polega właśnie odpowiedzialna polityka migracyjna, że my wiemy, kogo tutaj mamy, kogo tutaj zapraszamy, wiemy, czy ten ktoś był karany, czy nie. W swoim państwie, ma przede wszystkim legalne dokumenty. Co mnie obchodzi, że jakiś imigrant na Białorusi ma podarte dokumenty tożsamości? Dlaczego ja mam go przyjmować u siebie w państwie, bo ktoś mu zniszczył dokumenty? Przecież ja nawet nie wiem, kim ten człowiek jest. Czy on był karany, czy nie. A może u siebie w państwie był seryjnym gwałcicielem. I co, ja mam go przyjąć do siebie do państwa?
No tak, ale może był cenionym lekarzem, tak? Nie wiemy tego. Może był cenionym lekarzem, może był kimś, kto nie złamał nigdy w życiu prawa, może...
No to pani redaktor, nie podejrzewam, żeby cenieni lekarze dostawali się na terytorium Polski przez Białoruś, bo jeżeli ktoś chce pracować u nas, naprawdę idzie do ambasady, stara się o wizę.
A to zależy, dlatego że Syryjczycy...
To, co robiło Prawo i Sprawiedliwość z polityką wizową, to jest zupełnie inny wątek. Natomiast jeżeli ktoś jest, nie wiem, wykształcony i chce tutaj rzeczywiście podejmować pracę, znajdzie legalny sposób na to, by dostać się do naszego państwa i tutaj legalnie podjąć zatrudnienie.
To też nie jest takie proste, bo są ludzie z